Witajcie, jak możecie zauważyć, obok mnie stoi rower, z tym, że nie taki zwykły, bo z napędem elektrycznym. Czyli taka Tesla, tylko nie kosztująca setek tysięcy. Przed Wami ADO A20F i zapraszam do jego recenzji. Musimy na początek zdefiniować, czym jest testowany pojazd. To oczywiście jako forma zwykły rower, z tym, że ma wbudowaną baterię, a także silnik elektryczny umieszczony na tylnym kole i to wszystko przekłada się na lepszą dynamikę i wygodę jazdy. Możemy też założyć, że A20F to nieco zmodyfikowana wersja A20, która ma nieco grubsze opony typu Fat Tire, nie ma amortyzacji siodełka, no i też nie ma błotnika na przodzie i na tyle, to może być pewna wada. Natomiast oba te modele są do siebie podobne, jeżeli chodzi o wygląd ramy. Nasuwa się zatem pytanie, czy warto zainteresować się A20F, a także jakie są wady i zalety tego modelu. Tego wszystkiego dowiecie się w tej recenzji, zatem do dzieła. Jeżeli chodzi o zestaw, testowany rower przychodzi do nas w dosyć dużym pudełku, natomiast samo składanie okazało się bardzo proste i łatwe i każdy sobie z tym poradzi. Na cały ten proces potrzebujemy około pół godziny. W moim przypadku musiałem dokręcić pedały, zamocować kierownicę, zamocować stojak na telefon i na tym całe składanie się skończyło. Co ważne, w pudełku jest dołączona taka obrazkowa broszura mówiąca o tym, jak poprawnie dokonać zmontowania tego pojazdu. W zestawie otrzymujemy również ładowarkę o mocy niespełna 85 W, a czas ładowania do pełna wynosi mniej więcej 7 godzin. Całości dopełnia zestaw narzędzi, mamy też dwa klucze, no i też pompkę do opon. Ważna informacja i też jednocześnie wada polega na tym, że niestety nie ma tutaj błotników, to jest dla mnie spory minus, z tego powodu, że musimy je dokupić osobno. Natomiast występują w zestawie przedni i tylny i są metalowe, możemy je kupić na stronie producenta. Budowa tego roweru wzbudza tutaj od razu takie wrażenie, że to wytrzymały, a także znakomicie wykonany pojazd. Rama testowanego A20F jest aluminiowa, a jego masa w połączeniu z baterią to niecałe 35 kg, dlatego jego podnoszenie nie zawsze będzie łatwe, chociażby w sytuacji, kiedy planujemy złożony rower schować do bagażnika w samochodzie. Skoro w temacie składania jesteśmy, możemy to wykonać całkiem szybko, musimy w tym celu zwolnić blokadę na ramie, a potem składamy kierownicę ponownie po tym, jak zwolnimy blokadę tego elementu. Uważam, że sporym atutem przy tym okazała się metalowa rączka przymocowana do ramy, a to oznacza, że w czasie załadunku rower można nieco łatwiej unosić. W tym rowerze rama może być w kolorze białym albo w kolorze czarnym i wtedy będzie matowa. Testowany A20F został natywnie zaopatrzony w koła 20-calowe, do tego opony typu flat tire. O tym, jak to połączenie wypada w aspekcie wygody jazdy, oczywiście jeszcze opowiem.
Samo siodełko okazało się swojego rodzaju wadą. Jestem zdania, że powinno być nieco bardziej miękkie, natomiast posiada spory zakres regulowania i to cieszy. Wyższe osoby powinny być zadowolone. Ważna kwestia to oświetlenie nocą. Na froncie znajduje się całkiem jasna lampka LEDowa, która zapewnia chłodną temperaturę barwową. Możemy jeszcze sterować pochyleniem tej lampki. Bardzo mi się spodobało, że możemy ją włączyć przy pomocy klawisza na kierownicy. Na tyle pod siodełkiem umieszczono lampkę ponownie LEDową w kolorze czerwonym. W kontekście kierownicy zobaczymy, że znajduje się tutaj panel z klawiszem do klaksonu oraz aktywacji przedniej lampy. Na wysokim poziomie oceniam bardzo jasny ekran, który będzie również spokojnie widoczny w takim jasnym, słonecznym otoczeniu. Możemy na tym panelu zauważyć przykładowo przebieg roweru, napięcie akumulatora, poziom asysty silnika, no i też aktualną prędkość. Całości dopełnia stojak na naszego smartfona, z tym, że swojego telefonu raczej bym tam nie umieszczał. Występuje wrażenie, że na większej dziurze może z niego po prostu wypaść. Mimo to fajna rzecz to złącze USB umieszczone przy kierownicy, pozwalające na podłączenie telefonu do ładowania. Jeżeli chodzi o części oraz wsparcie producenta, nie ma tutaj dosłownie żadnego problemu. Możemy na stronie ADO kupować akcesoria, przykładowo kask albo blokadę. Możemy tam jeszcze kupować części, chociażby siodełko, baterię albo nóżkę, ale akurat nóżka znajduje się natywnie na rowerze. Wbudowany silnik dysponuje mocą 250 W, ale potem jak dokonamy zwiększenia najwyższej prędkości, to osiąga nawet 500 W, ale oczywiście przekłada się to na niższy zasięg. Przyznam, że mega dziwne rozwiązanie to przekręcanie kluczyka, zanim włączymy rower klawiszem. Taka jakby stacyjka znajduje się na spodzie ramy i za każdym razem musimy się tam schylać i ciężko do niej trafić kluczem, chyba że klucz będzie tam już na stałe. Ma to jednak swoje zastosowanie, o czym zaraz powiem. Wysoka masa tego roweru wynika oczywiście z tego, że w ramie znajduje się bateria o pojemności niespełna 10,5 Ah i napięciu 36 V. Bardzo mi się spodobało, że baterię możemy z roweru szybko i łatwo wyciągnąć. Musimy w tym celu tylko użyć dołączonego w zestawie klucza i to poniekąd wyjaśnia, czemu ta powiedzmy stacyjka jest umieszczona na spodzie ramy. Natomiast ważna informacja polega na tym, że do samego procesu ładowania nie musimy wyciągać baterii z roweru. W ramie jest umieszczony specjalny otwór pozwalający na podłączenie ładowarki. Ma nawet zabezpieczenie z tworzywa, tak aby do środka nie dostała się woda. Samo rozwiązanie polegające na tym, że baterię z roweru możemy szybko wyjąć, uważam za rewelacyjną rzecz. Chodzi o to, że do roweru możemy sobie dokupić jeszcze jedną baterię i używać obu na zmianę. Nie musimy się w takiej sytuacji zastanawiać, czy danego dnia bateria w rowerze jest naładowana, tylko zawsze jedna jest umieszczona w rowerze, a inna jest umieszczona przy ładowarce. Na temat zasięgu powiem, że jest całkiem dobry, ale jednak specyfikacja ma nieco bardziej optymistyczne założenia. Możemy w tym rowerze uzyskać mniej więcej 30 km zasięgu, kiedy używamy do napędu tylko silnika elektrycznego. Natomiast kiedy silnik nam tylko asystuje, to maksymalny zasięg bez potrzeby ładowania wynosi nawet około 70 km.
Tutaj też sporo znaczenia ma nasza masa. Jeżeli jesteśmy szczuplejsi, to oczywiście zasięg będzie nieco lepszy. Sporym atutem okazała się też rekuperacja, która w tym modelu występuje. Moje wrażenia z jazdy okazały się bardzo pozytywne i tutaj pragnę Was tylko przeprosić za to, że nie ma przebitek z jazdy, ale wiemy, jaka jest obecnie pogoda, a ja też nie dysponuję w swojej redakcji jednoosobowej operatorem. Na pewno jeżeli chodzi o jazdę, czujemy, że ten rower jest dosyć ciężki. Występuje tutaj podobne wrażenie do samochodu elektrycznego, gdzie baterie są umieszczone w podłodze. Chodzi o to, że rower wpada mocno w dziury, z tym, że przedni amortyzator radzi sobie z tym naprawdę bardzo dobrze. Możemy z pewnością zauważyć i wyczuć powyżej prędkości 5 km na godzinę, że rower zaczyna się dużo lepiej napędzać. Oczywiście kiedy korzystamy z trybu asysty silnika. Porównam to wrażenie do załączenia się turbiny w samochodzie. Chyba każdy doskonale wie, o co chodzi, że nagle uzyskujemy taki dodatkowy dopych pochodzący z silnika. Bardzo przyjemne doświadczenie. Natomiast ważna informacja polega tutaj na tym, że do korzystania z trybu asysty potrzebujemy cały czas pedałować, ale to też jest mega ciekawe, bo nie musimy mocno pedałować nawet na najwyższym biegu, tylko delikatnie i rower samoczynnie się już potem napędza. Ale kiedy przestaniemy to wykonywać, to wtedy załącza rekuperację i stopniowo zwalnia. Występują tutaj trzy tryby asystowania, a najwyższy w połączeniu z najwyższą przerzutką przekłada się na prędkość maksymalną 25 km na godzinę natywnie, ale możemy dokonać zmiany prędkości maksymalnej z poziomu ustawień i z tego, co sprawdziłem, ten rower może się maksymalnie bez obciążenia rozpędzić nawet do prędkości 37 km na godzinę. Musimy to jeszcze wykonać jedną modyfikację związaną z napędem, aby korzystać tylko i wyłącznie z silnika elektrycznego sterowanego manetką przy kierownicy, ale o tym zaraz opowiem. W temacie opon Fat Tire jestem z nich naprawdę zadowolony, są świetne, jeżeli chodzi o szuter, dziury do lasu, ale jeżeli chodzi o asfalt czy też bruk, są niestety dosyć głośne, ale za to mają znakomity poziom amortyzacji. Powiem też parę słów na temat tarczowych hamulców. Są one dosyć wydajne i zapewniają dobry poziom bezpieczeństwa. Zapytacie zapewne, na czym polega ta modyfikacja związana z napędem. Na początku szczerze byłem zaskoczony tym, że w moim egzemplarzu A20F nie działa manetka do sterowania silnikiem, ale potem okazało się, że moja wersja ma to po prostu zablokowane i jazda może odbywać się tylko i wyłącznie przy użyciu trybu asysty. Możemy na szczęście bardzo łatwo dokonać aktywacji manetki. Musimy w tym celu wziąć kluczyk, wsadzamy go do, powiedzmy, tej stacyjki. Przekręcamy tak, jakbyśmy chcieli uruchomić rower, ale zanim to zrobimy przy użyciu klawisza, musimy przytrzymać prawy hamulec i jednocześnie trzymać manetkę na maksa odchyloną. Potem przyciskiem włączamy rower, trzymamy przez 10 sekund hamulec i manetkę. Potem to puszczamy i na trzecim biegu mamy już aktywną manetkę. Taki drobny szczegół, ale jednak warto o tym wspomnieć.
Musimy na koniec, jak zawsze, odpowiedzieć na pytanie, czy warto. Osobiście uważam, że testowany ADO A20F to bardzo ciekawy rower o napędzie elektrycznym. Z tym, że po zakupie musimy tutaj wykonać tak naprawdę jedną, a najlepiej dwie rzeczy, czyli aktywację manetki do sterowania silnikiem, aby móc korzystać tylko i wyłącznie z napędu elektrycznego, ale też polecam wykonanie zwiększenia prędkości maksymalnej, bo to się bardzo przydaje. Cała reszta jednak okazała się świetna. Rama jest rewelacyjnie wykonana, mamy też dobrą wygodę jazdy, dobrą dynamikę, no i też całkiem dobry czas pracy. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, tanio nie będzie, bo A20F kosztuje około 4,5 tysiąca złotych i to jest bardzo dużo, przyznaję, ale myślę, że warto wydać tyle na ten rower. W opisie umieszczam Wam jeszcze linki do strony ADO, bo obecnie możecie dorwać w ramach promocji ten rower w nieco niższej cenie. To tyle ode mnie, dziękuję za obejrzenie, zachęcam do komentowania, zapraszam też do polajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało, a także do zostawienia suba, abyście byli zawsze na bieżąco. Tymczasem do zobaczenia.